Siemanko, ja jestem Dexsi, a w tym odcinku wraz z moimi widzami z Discorda będę grał w chowanego na nowej mapie w Among Us. Tak w końcu po y, jakoś pięciu miesiącach czekania mamy nową mapę. Jeśli taki film wam się spodoba, to nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapeczki w górę oraz subika. Wbijajcie na jego Discorda, aby wystąpić w podobnym filmie. Link znajduje się w opisie. A teraz już bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Lecimy. Dobrze, słuchajcie, także już jestem w gierce, no jestem klasycznie e, crewmate'em, no i gramy chowanego na nowej mapie Airship Among Us i kozackie jest tutaj to, że możemy wybrać jakikolwiek pokój, w którym chcemy się właśnie zrespić. Ja w sumie poczekam do końca, e, bo to w sumie jest bardzo opłacalne, e, bo po prostu impostor będzie miał mniej czasu e, na zabicie nas, o nie. Boję się, słuchajcie, że tutaj może być dużo impostorów, ponieważ gramy, słuchajcie, ta mapa jest strasznie duża i z racji tego gramy, słuchajcie, na dwóch impostorów. E, dobra, proszę, że nie, nie jesteś impostorem, dobra, naprawdę. Naprawdę, on był impostorem. Pierwsza gierka. On był impostorem, ale to był niefart. Ja byłem na biliard, po prostu pewien, że on nie jest impostorem. Słuchajcie, gramy na dwóch impostorów, ponieważ na jednego naprawdę to by było za mocne, ponieważ ta mapa jest serio strasznie ogromna. W ogóle jakiś task. Jeszcze go nie robiłem. Widziałem go zawsze na trailerze. Ej, o co w nim chodzi? A mam wyjąć śmieci? O co chodzi? Halo? Ej, nie mogę tego złapać w ogóle. Nie wiem, o co chodzi. Czekajcie, spróbuję jeszcze raz. Mam wyjąć śmieci? O, dobra, muszę za ten... O, dobra, okej, rozumiem. Ej, czemu ten gościu tego nie, nie zabija? Czemu ten gościu nie zabija? Bo naprawdę nie wiem, czemu ten typ nie zabija, ale gonimy go, gonimy go, zobaczymy. E, okej, on chyba zaczął szukać właśnie osób do zabijania. Nie wiem, czemu tamtej osoby... Chyba że tamta osoba to był również impostor, ale dobra, nieważne. E, to już teorie spiskowe. Okej, patrzcie, tutaj jakiś gościu stoi sobie przed toaletą i uwaga! No i impostor ładnie go zabił. Kolejna osoba! Impostor zabił kolejną osobę. Chwila, coś tutaj nie gra, ponieważ cooldown to był dziesięć sekund. A on zabił... Chwila, co? Nie, czekajcie, bo ja teraz mam laga mózgu. Mam teraz laga mózgu, nie wiem, co się stało. Dobra, nieważne, nieważne, dajmy, że nic nie mówiłem. Bo to chyba właśnie, bo cooldown jest dziesięć sekund, ja nie wiem, czy ten gościu nie zabił czasem od razu tych ludzi. Czy coś, nie, dobra, nie wiem, co, coś mi się chyba pomerdało w głowie, czy to... Dobra, nie wiem, w, ta, w każdym razie obserwuję go, zobaczymy, czy on, czy on może mieć cheaty? Czy tamten drugi miał cheaty, nie wiem, nie wiem, kurde, naprawdę teraz sam się zaplątałem w tym, w tym, co mówię i w tym, co widziałem, bo nie wiem naprawdę w sumie, co widziałem, ale no, zobaczymy, zobaczymy, co ten zielony tutaj będzie wyprawiał. Okej, oni są chyba razem impostorami, yy, Romis i yy, właśnie zielony. I ja nie wiem, który z nich, któryś z nich może mieć cheaty. Okej, Klawcio jest tutaj. Zobaczymy, czy Romis go szybko znajdzie. Yy, o, dobra, nie, to, to wyglądało naturalnie. Czemu? Okej, zabił go. Także tak, Romis i e, Puszkins byli impostorami. Serdeczne gratulacje za wygraną. Mam nadzieję, że nie mieli cheatów. Okej, znów jestem crewmate'em, no i zobaczymy, jak mi e, pójdzie. No jeżeli znowu te same osoby będą impostorami, to coś czuję, że mogą mieć cheaty. E, w każdym razie, e, no ja stąd uciekam, ale raczej nie mają cheatów. W ogóle tutaj jest bardzo dobra kryjówka, chociaż Nie wiem, ona jest trochę zbyt przewidywalna, wiecie? Takie tutaj, no właśnie nie wiem, kurde. Te drzwi się zaraz zamkną. Nie, to, to jest trochę... O nie, proszę, elektro. Dobra, elektro nie jest impostorem. Teraz sobie mogę odznaczyć, że żółty nie jest impostorem. Te toalety są chyba trochę zbyt przewidywalne. Także raczej tutaj nie będę się krył, no bo jest to strasznie logiczne. Ale ta mapa jest serio strasznie ogromna i strasznie się jaram, że w ogóle wyszła w końcu po takim, takim długim okresie czasu nowa mapa w Among Us, także naprawdę jest spoko. Wiem, wiem może... O, dobra, patrzcie, to jest najlepsza kampa. Tutaj chodzicie sobie tak w kółko, tak bez przerwy chodzicie. Jeżeli impostor idzie stąd, to idziecie i to uciekacie do elektryka, a jeżeli idzie z elektryka, to uciekacie właśnie do, do jak to się nazywa, do medicala. Także naprawdę to, ta, ta taktyka jest bardzo dobra i myślę, że dzięki temu mogę wygrać tą gierkę. O nie, jest tutaj jakiś niebieski, jest tutaj jakiś niebieski. Uciekam od niego, uciekam od niego. Boję się, że może być impostorem. O, patrzcie, tutaj w ogóle Fexus się skampił ładnie. E, Okej. Ale to jest fajny ten elektryk, można... O nie. Nie! Pieseł impostorem mnie zabił. Dobra, zobaczymy, czy Romis jest impostorem. Mam nadzieję, że nie. To by było podejrzane, ponieważ wtedy, wtedy już moglibyśmy powoli zakładać, że faktycznie może mieć cheaty, okej. Ale chyba nie ma, ponieważ nie zabił Huge Stara, o ile go widział. Yy, także no, zobaczymy. Będziemy sobie go obserwować, ponieważ no, może on mieć cheaty. W ogóle co to za task? Co to za task? Co, o co tutaj chodzi? Nie mam zielonego pojęcia, o co tutaj chodzi. Okej. A, zrobiłem to? Nie, nie wiem, dobra, nieważne. Okej, Huge Star sobie tutaj stoi. On raczej nie jest impostorem, ponieważ yy, no nie śpieszy mu się, żeby ludzi szukać, tylko on właśnie woli się tutaj skampić. Wydaje mi się, że to jest dosyć słaba kampa tu, gdzie on stoi, ponieważ impostor sobie tutaj przyjdzie i już nie będzie mógł uciec mu. Yy, no więc to jest akurat średnia kryjówka. Bo na przykład jak ja bym był impostorem, to od razu bym skręcił tutaj w tą uliczkę. Yy, no i wtedy byłoby słabo, ponieważ no nie ma szans tutaj uciec z takiego yy, no, zamkniętego punktu. Uwaga, Romis jest impostorem. Okej, dobra. To może być lekko podejrzane. Zobaczymy, jeżeli w następnej gierce będzie impostorem, to na dziewięćdziesiąt procent ma cheaty, ale no, jeszcze go sobie tutaj poobserwujemy. Okej, wskoczył do wenta. Ja właśnie jeszcze tutaj nie znam połączeń wentowych, chociaż one tutaj, chyba tutaj gdzieś wyskoczył. Powinien wyskoczyć gdzieś tutaj, ale no go nie widzę. Okej, Fexu dalej tutaj żyje. Kampi się w tej swojej kryjówce, która też według mnie nie jest jakaś super mocna, ponieważ jeżeli impostor tutaj już wejdzie, no to Fexu ma ślepą uliczkę i już od razu ma deda. A tak no to są niektóre właśnie kryjówki, z których można uciec. Ciekawe, o co chodzi w tym tasku. Aha, to taki klasyczny, klasyczne zadanko. Właśnie sobie tutaj też poprzeglądam zadanko. Okej, jest security też, yy, czyli są kamery. Właśnie, na kamerach może sobie coś poprzeglądamy. Tutaj jakieś duchy widzę koło mnie w zasadzie. Okej, na kamerach nic ciekawego nie widać. Dobra, ciekawe, czy Fexu dalej tu żyje. <laughs> Fexu dalej żyje, naprawdę. Jak widać ma mocną kryjówkę. Yy, Także no, gratulacje dla Fexa za taką kryjóweczkę. Zobaczymy, yy, czy uda mu się, no ile mu się uda przetrwać. Tutaj też Klafcio, jak w ogóle się wtopił, ja nawet go nie zauważyłem. Naprawdę bardzo ładnie się wtopił, ale też wydaje mi się, że tutaj jak impostor sobie przejdzie, to od razu tutaj wejdzie i już Klafcia z nami nie będzie. Okej, jest Romis tutaj. Uwaga, tutaj jest Puszkins. Uwaga, czy się znajdą? Oj, Romis chyba go ma. Także słuchajcie, mamy koniec gierki, gratulacje dla Romisa, który może mieć cheaty, ale to się okaże w następnej gierce. Jeżeli znów będzie impostorem, to ma cheaty. O nie, jestem znowu crewmate'em, ale no zobaczymy, czy Romis znowu będzie miał cheaty. Idziemy sobie Do Cargo Bay'a, ponieważ, ponieważ czemu nie? Lubię, lubię tutaj ten pokój. Okej, tutaj jest ślepa uliczka, już muszę o tym pamiętać. Tutaj mamy... O nie, Romis tu jest. Jest tu Romis. Dobra, ja się idę postawić Romisowi. Jeżeli ma cheaty, to powinien mnie zabić. To jest oczywiste. Jeżeli będzie impostorem, powinien mnie zabić, okej. Nie, Romis chyba tym razem... Tym razem Romis jest chyba czysty. Romis. Także nie ma chyba cheatów, chociaż tak dziwnie chodzi, jakby miał lagi. Dobra, nieważne, nieważne. Zobaczymy sobie potem. Okej, o co chodzi w tym zadaniu? Okej, Puszkins tutaj jest. Puszkins nie jest impostorem, Klawcio chyba też. Co ja tutaj mam zrobić? Okej, powkładać tutaj. Rozumiem. Muszę tak brać i tam wkładać, okej. O nie, pieseł. Tutaj jest pieseł, boję się pieseła, bo nie mam pewności, czy nie jest impostorem. Elektro. Kurde, tutaj naprawdę jest dużo ludzi. Dziwnie, że każdemu tak ufam. Elektro chyba mnie goni, boję się go, także <laughs> uciekam od niego jak najdalej. Idziemy do tej mojej kryjówki, którą, yy, która wydaje mi się, że jest jedną z mocniejszych, chociaż Elektro mnie goni. Dobra, nie. Nie, proszę, żeby mnie tutaj nie znalazł. Proszę, żeby mnie tutaj nie znalazł. Okej. Zatrzymał się. Zatrzymał się dziwnie, nie wiem, o co chodzi. Dobra, on chyba nie jest impostorem. Powiedzcie, że nie jest impostorem. Dobra, nie jest impostorem. Elektro raczej nie, nie jest impostorem. Także naprawdę w tej grze spotkałem dosyć dużo osób, a żadna z nich nie okazała się być impostorem. Albo po prostu troluje gierkę, ale wątpię w to. Okej, tutaj mamy y, Romisa. Nie wiem, co on robi. Stoi, to ja sobie też koło niego postoję. No i razem z Elektro tutaj będziemy sobie stać. Chociaż nie, ja do tej mojej kryjówki będę tak chodził w kółko, aż po prostu, aż po prostu ktoś nie będzie biegł. Tam szedł chyba Cyjanowy i Pieseł. Cyjanowy i Pieseł, oni chyba nie są impostorami, albo są we dwójkę impostorami, to by było najgorsze. Także ja uciekam yy, najprędzej jak mogę, tylko żeby nie trafić w żaden ślepy zaułek. O nie, tutaj jest ciało, tutaj jest ciało. Okej, otworzę kabiny, może wejdzie tam. Okej, nie, on mnie goni, on mnie goni. Dobra, proszę. Ukryjemy się tutaj. Nie, dosięgnął mnie, dosięgnęła mnie ręka. O właśnie, mówiłem, że oni są obaj impostorami, także ja byłem w zasadzie jednym z ostatnich graczy, bo jeszcze oczywiście dwóch graczy zostało, ale skończyła się gierka, także mam nadzieję, że teraz będę impostorem, błagam. Ponieważ ja na nagrywkach nigdy nie jestem impostorem, także proszę, będę impostorem. Czuję to, czuję to. Uwaga, zaraz się przekonamy. I niestety crewmate. Dobra, ta gierka będzie strasznie szybka, taka dynamiczna, super, także lecimy sobie do kuchni i to będzie dynamiczna gierka. Albo ja w sumie będę tutaj sobie stał, będę tutaj całą grę stał, zobaczymy, ile impostorowi zajmie e, zabicie mnie. W ogóle, co to jest? Takie... Widzicie to? Co, a to, co to jest w ogóle? Nie mam, nie mam pojęcia, co to jest, ale yy, chyba to jest jakiś błąd mapy. Odkryłem błąd mapy, ponieważ no wątpię, że tutaj takie coś ma być. <laughs> Dobra, nieważne. Udajmy, że nikt tego nie widzi. W ogóle słuchajcie, posłuchajcie tych dźwięków. Czekajcie, teraz będziecie słyszeć dźwięki z Among Us. Uwaga. Strasznie przyjemne. Dobra, nudzi mi się, więc będziemy testować podłogi w różnych miejscach, także no, idziemy sobie zobaczyć, jak będzie w jakimś innym miejscu, jaki będzie dźwięk. O, ten jest też bardzo przyjemny. O nie, ciało ktoś zreportował. Przepraszam was, że to było takie głośne. W ogóle też jest nowy właśnie dźwięk reportowania. E, także no, e, wołtujemy Puszkinsa, bo zreportował ciało. Okej, zobaczmy, jak brzmi ta podłoga. Również taka przyjemna. Tutaj też jest spoko. <laughs> Nie no, testuję podłogi grając chowanego. Tu też jest spoko. O, co to było? Nie. Słyszałam takie dziwne dźwięki, to chyba też z tej mapy. O, to jest klasyczne. Słyszeliście to?
Dobra, nie, ma, nie wiem, o co chodzi. Nie! Romis mnie zabił, Romis był impostorem znowu, kurde, ale chłop często jest impostorem. E, dobra, przepraszam was, że to było takie głośne, ale no. Ciekawie się testuje te dźwięki, naprawdę e, fajne <laughs> są dźwięki w nowej mapie Among Us, dobra, nieważne. Dobra, ten dźwięk taki, co był dziwny wcześniej, to to jest dźwięk wchodzenia po drabinie. W ogóle Romis tutaj zabił kolejną osobę, e, także uwaga, śledzimy Romisa. On tutaj już naprawdę no, jest podejrzany. Tak, tak dużo razy być impostorem, naprawdę jest to dziwne, ale no, nie no, myślę, że myślę, że jest, jest legitny, chociaż... O! O, ale to był niefart, akurat tutaj Puszkins przyszedł. To było tak, takie niefartowne, ponieważ właśnie, no mógł mieć w sumie Romis killa, ale, ale po prostu wskoczył do Wenta. Okej, słuchajcie, także gratulacje dla impostorów, wygrali gierkę. Proszę, żebym teraz ja był impostorem. Dobrze, także na własne życzenie jestem w końcu impostorem i zobaczymy, jak szybko uda mi się pokonać ludzi. Okej, ja tutaj w kuchni sobie poczekam na innych. Ej, właśnie, dobra, ja tak kogoś będę chciał strollować, ja tak kogoś będę chciał strollować, że czekajcie, oni będą chodzić za mną, patrzcie. Dobra, patrzcie, uwaga. <laughs> Papa! Dobra, i uwaga, teraz klawcie, klawcie. No, spokojnie, spokojnie. Ja nie jestem impostorem, nie ma, nie masz się o co martwić. O, Oliwcia, siema. Siema. Okej, nie, ona chyba wie, ona chyba wie. O, dogonię, mam, mam kolejną osobę, także już całkiem sporo osób. W ogóle też Feksu przed chwilą wyszedł, więc będzie mi trochę łatwiej. Okej, mamy też Klawcio. To jest fajne, że oni mi bardzo łatwo ufają, ponieważ, wiecie, jestem youtuberem, oni chcą za mną chodzić, także już zabiłem naprawdę całkiem sporo osób. Okej, możliwe, że tutaj ktoś będzie w tej kryjówce, co Feksu był. O, ktoś zreportował ciało. Nie wiem dlaczego, ale no, skipujemy. Swoją drogą bardzo mało osób już zostało, naprawdę. Jedna osoba zabijemy i już się kończy gra, ponieważ nas jest dwóch, będzie dwóch, także jedna osoba i kończy się gierka. Dobra, ciekawe, czy ktoś pójdzie do rekordsów. Myślę, że ta szansa jest całkiem spora, także ja sobie tutaj poczekam. Chociaż nie, chyba już nikogo tutaj... O nie, jest, jest Trimgo. Pierwszy raz widzę ten nick. No i mamy, słuchajcie, wygraną gierkę, także tym akcentem taką bardzo szybką gierkę kończymy ten odcinek. Również możecie zostawić bardzo szybko subika na moim kanale, jeżeli film wam się spodobał, jeżeli nie, to nie zostawiacie subika i najlepiej w komentarzu napiszcie, dlaczego film wam się nie podobał. Do następnego materiału i cześć, pa pa!